Czy mamy coś z procentami na kiszone specjały kropka p l? Otóż jedynie w kombuczy są śladowe ilości alkoholu, ale ta ilość jest pomijalna, więc nie jest to traktowany napój jako alkoholowy. W zakwasach nie ma alkoholu, w kiszonkach nie ma alkoholu, bo generalnie my robimy produkty wspierające zdrowie. A przypominam, że alkohol to etanol, czyli neurotoksyna, czyli trucizna dla naszego organizmu. Uszkadza mózg, zwiększa ryzyko chorób przewlekłych, tudzież jest w grupie pierwszej czynników rakotwórczych, obniża odporność, zaburza sen i regenerację, zaburza metabolizm, czyli pomaga w odkładaniu się tłuszczy, a przeszkadza w spalaniu tłuszczów. Wzmacnia apetyt na tłuste i słodkie i wystrzeliwuje dopaminę w kosmos. Często towarzyszy temu muzyka, światła i tak dalej. A później jest zjazd i my też czujemy ten zjazd. Według statystyk jeden na dwadzieścia zgonów jest z udziałem alkoholu. No a badania mówią, że nie ma bezpiecznej dawki alkoholu. Niestety, moi drodzy, także teraz decyzja nasza. Czy gwoli tej chwili relaksu i zabawy chcemy się zatruwać, czy ogarniemy to inaczej. Zdrówka życzę.